Siemano, z tej strony Domino Pros i jest ze mną mój brat Oskar. Dzisiaj sobie zagramy w Dogefut dwadzieścia jeden. Plan części tego planu to jest, że będziemy grali Dog Champions, ale to za ukończony, wygrany draft. Więc
Na razie to chyba będziemy robić drafty online. Z tego co...
no na razie drafciki online. Zapomniałem, pokażę wam moje karty. P S Salah, S O Van Dijk, Pogba, wszystkie oczywiście dropnięte.
Bo takich za dobrych kart to nie mam.
Gnabry, Partey, Patricio, Ilicic, Laimer, no i tam inni, Arnautowicz na przykład.
Mm.
Różni tacy. Teraz y, nowy draft i jedziemy. Wybiorę formację cztery cztery dwa dwa na cztery dwa dwa, bo jest doskonała.
Nie wybrałem. Ale można wybrać sobie inną.
Moim zdaniem jest dobra. Znaczy cztery cztery dwa wybrałem. To jest moim zdaniem, no dobra, Silva może być.
Dobra, L S, Mane, dobra i... Napad Kane! Oj, oj, oj. Super poszło.
Teraz y, w lewej obronie zagra sobie Amavi, w prawej obronie Musar nie ma tu jakiegoś potencjału, więc wejdziemy na ławkę.
No, osiem siedem. Dobry mecz.
I tu już Diego, Die, Diego Carlos, ale na, na stronie obrony nic nie ma. Więc wziąłem Caldarę. Wijnaldum, Wijnaldum, Xavi, okej, wybieram Xaviego, a tutaj De Bruyne. Ten skład układa się nieźle. Hmm. No Gnabrym jeszcze, no nikt nie grał, znaczy gra, grał ktoś, ale no i no nawet dobrze to nam łączy.
No, same srebrniaki może.
Tu y, Kane, a po jego lewej stronie y, Joe Vardy, trzydzieści pięć lat, chyba coś takiego.
No to ja już gotowy.
Dobra. Y, Inzaghi, hmm. W sumie wybieram, sorry kibice, kibice Leicesteru, ale musiałem wybrać tego, no, dobrego. Nie najlepiej.
Uuu.
Uju.
Uuu.
To się tutaj będzie działo w tym drafcie.
Poszło. No draft to ja nie mam takiego genialnego, no.
No.
Będzie powiedział.
L O Trail. Chwale. No może być, no. Za dobre to to nie jest, ale
No dobra, bramkarz.
Mendy jakiś bramkarz tu, żeby mieć pełne zgranie. Ederson na bramce.
Ancelotti u mnie.
Kurde, no nie ma pełnego zgrania, a czy ten trener będzie doskonały? Jest doskonały, więc już mamy pełne zgranko.
To ja chyba z Dominikiem pierwszy meczek zagram. Co?
Jeszcze raz. Dobra, y, gramy. Trzy minuty dopiero. Mecz online. Łączę z serwerem. Poszukam przeciwnika.
O.
Mój bracik znalazł jakiegoś typa, który ma Ronaldinho i jakiegoś tam typa, a my mamy za to typa, no, który wychodzi dobrym składem.
O. Dobra, Kejnik? No nie.
Polak Rodak, no, z Polaczkiem gramy, więc po, Polak Rodak normalnie. dwa jeden przegrywamy, czy z, jeszcze, nie, Messi przekreśla nasze szanse i Suarez.
No mi też za pierwszym razem nie wyszło.
No dobrze, więc robimy następnego drafta i no, następny draft.
Czerwony Robertson.
No, zastanawiam się nad Messim albo Ederson, albo jeszcze Neymarem. Ale wiecie co? Pójdźmy w tą La Ligę. Czy się opłacało?
La Ligę lecisz?
No nie wiem, tak średnio się opłacało. Iniesta, da, dawniejszy zawodnik yy, tego Barcelony.
O.
O, Suarez.
Kane.
Jest dobrze, nie powiem, że jest źle. Suarez numer dwa. Na lewej pomocy zagra sobie Hazard młody.
Ja muszę składać.
A nie, bo Czeryszew.
Kurna, fajnie mam.
Tu będzie ktoś... No nie, ten skład nas, nam się nie ułoży dobrze.
I
A robimy do końca. O, Asensio poprawia nam trochę.
no patrz mi.
Nie, Ansu Fatiego muszę tam wsadzić, sorry.
Kurczaczek, no mi taki dobry skład nie leci. No.
Dobra, Suso może też tam grać. W sumie to tylko, żeby było zgranie.
To zagraj.
No, a go brak.
O, S P.
Niestety.
Bruno.
No, no słabo, słabo ten skład wygląda.
Tak. No i niestety.
Nie, be, nie wyjdzie z tego coś dobrego, ale obrona może być potężna. No i tak się nie dzieje.
Nie jest skład sto osiemdziesiąt sześć.
Dobrze. O nie, tam miałam lepszego. No i tu. No, Carlos.
Mimo to tak wspaniale bym nie powiedział.
sto osiemdziesiąt cztery. No, wychodzimy każdym składem. My się nikogo nie boimy. Dobra, sto osiemdziesiąt pięć. I Pellegrini niech będzie to. I to sobie w środku zagra. Myślę, że i tak, i tak nie będą dobrzy wszyscy. sześć minut tego odcineczka. Dobrze.
No nie.
Yy, mój brat się z kimś innym połączył, ja też z kimś. O, jest aktualizacja. Jest aktualizacja
Do czego?
do drafta. Już gramy tak.
Na razie to ja wygrywam.
To
No, nie wygrywam.
Fati, Ansu Fati, Van Basten dwie bramki wpakował, ale jeszcze Ansu Fati nie, bo strzela.
No nie.
Basten.
Skoro to takiego nie powiedziałem.
No i
Dobry.
widzimy się jak, jak, no, jak zainstaluję nową aktualizację.
Kane Fernando. No też mam takiego zaraz O, no nie.
Dobrze, dobrze moi kochani, już po aktualizacji jesteśmy. Zaktualizowałem to, więc gramy od nowa drafta online. pięć, dwa, jeden, dwa. No spoko formacja. W sumie nie będzie taka zła. Hmm.
No, Laporte, dobra, punkt.
Giroud już jest starszy, ale Lacazette to też podchodzi już dużo lat ma trochę.
No dobra, S P to nie taki dobry.
Więc no Lacazette dla overallu. Dobra.
Dobra, Grillo.
Mhm, Morata, Jovic, Zapata, Füllkrug i Higuain.
O, o,
Wiecie co?
coś tu, o, nie.
Weźmiemy Jovicia, bo no chłop dobrze gra.
No, L P to też trzeba zmienić.
O, jest inform, którym zawsze, którego zawsze chciałem w moim składzie widzieć.
Fajnie. To teraz.
O nie, o nie, o nie.
Dobra.
To się na mnie złączy. S P O Pereira jakiś.
No napadu to ja takiego dobrego nie mam, bym powiedział. No, wskakuje tam Kane.
No i...
Pyk.
Yy.
Oj, oj, oj.
Co? Ronaldo w składzie.
O. Zanetti, no.
Zanetti.
Solo.
Tworzy nam się kozacki skład, moi kochani widzowie.
No mi też się stworzy taki kozacki. Taki kozacki to bym nie powiedział, no ale
Tym Ronaldo to zmiażdżymy każdego przeciwnika. No, wiedziałem, że będzie Van Dijk.
tak myślę.
Zawsze praktycznie jest. Dobra.
Weź, bramkarz Ederson, osiem osiem skład. Alisson wskakuje, ciekawe co się tu dzieje.
Skład jest dobry. Nie, o, Martiala sobie wstawię.
No, ci się dobrze dzieje.
Uuu. Ciekawe.
No, S P D się przyda na...
S P D.
No. A bramkarza już masz? No takiego dobrego to bym nie powiedział.
No, bierzemy Lacazette. Znaczy,
Bo ja słabego składu nie mam, Dominik. Zobacz.
też nie mam. Jest dobry. Naprawdę jest dobry.
No ja też mam dobrym. Czasem masz napad dobry, ale to nie znaczy, że kur... nie dam rady.
Na razie.
Ale fart z tym składem jest mega dobry. Guardiolę. Wiecie co? Klopp jest dobry, ale wolę Guardiolę. Dobrze.
Nie skład sto osiem.
Skład sto osiemdziesiąt siedem. Czy wpadniemy na siebie?
No nie.
Yy, choć nie wiem dla, dlaczego. Choć nie wiem dlaczego. Moi kochani widzowie, połączone, szukam cały czas przeciwnika.
Dobra, nie wiem, czy wygram Torres. No nie, Bek.
No i znalazłem kogoś równego siebie.
Ber.
No, Upset Room pięć, pozdrawiam oczywiście.
Berkan. No.
Kane, Ronaldo. Szkoda, że u nas tak ten Ronaldo teraz nie błyszczy. O, halo Ronaldo. O, obudził się z głębi nowego snu.
No nie.
Ale jednak przegrywamy, bo Ronaldo pakuje kolejną bramkę do siatki. To dziś, to na dzisiaj koniec. Y, Jeszcze nagram dużo części z tego, więc to już jest nowa seria. Jak wam się podoba, zostawcie łapeczkę w górę i ja się żegnam. Cześć.